Witam Was. Mam do zaprezentowania kolejny dom. Jesteśmy ponownie w Bielsku, tym razem przy ulicy Witosa. Pięknie zagospodarowana działka o powierzchni poniżej 10 arów, a dom, uwaga, to ponad 200 metrów. Składa się z dwóch odrębnych lokali, które mają oddzielne media. To świetny pomysł, aby zamieszkały tutaj dwie rodziny. Sami zobaczcie.